Nie ty decydujesz, gdzie zaczynasz. Ale czy zastanawiasz się nad tym, gdzie dzisiaj jesteś? Kto cię wspiera? Jak jesz? Jak żyjesz? Jakich wyborów dokonujesz? Czym dla ciebie jest szczęście? Co jeśli tuż obok są ludzie, którzy chcą żyć inaczej, na swoich warunkach, ze swoimi marzeniami, wielkimi, małymi, najdrobniejszymi, którzy mówią, marzenia się nie spełniają, marzenia się spełnia. Ludzie, którzy wspierają cię dlatego, że jesteś, nie dlatego, że masz lub nie masz. Którzy wierzą, że możesz osiągnąć każdy cel, cel, który jest teraz dla ciebie ważny. Którzy zapewnią niezbędne narzędzia, wsparcie, wiedzę, doświadczenie, doświadczanie. Jedyne, czego naprawdę potrzebujesz, to decyzja. To jest twoja odpowiedzialność. Wierzymy, że wystarczy zmienić środowisko, sposób myślenia, a z nimi nawyki, aby działać inaczej. Myśleć inaczej, osiągać, dosięgać, wygrywać. Pamiętaj, jesteś wypadkową pięciu osób, z którymi najczęściej przebywasz. Doświadczaj z nami i wygraj swoje życie, bo nie chodzi o to, aby być w drodze do szczęścia, ale by być szczęśliwym tu i teraz. Nie ty decydujesz, gdzie zaczynasz, ale od ciebie zależy, dokąd dotrzesz. Czy dasz sobie szansę i dołączysz do naszej społeczności? Niezależnie od tego, którą drogę wybierzesz, decyzja należy do ciebie. To twoja odpowiedzialność. Bądź sobą. Bądź wyjątkowy. Bądź odpowiedzią.